Siemanko! Zasady Meszek, dziś zagramy w uboata. W poprzednim odcinku zatopiliśmy co praktycznie cały konwój. Tu się muzykę zajmę. Dawaj. Ja się stąd oddalę, bo mogę mieć prawa. A lubię, jak sobie troszeczkę gra. Ale nie wiem, to jak jest, to da cicho. Dobra, fura. To bym ściszył tak gdzieś może dotąd. Dobra, też to jest sam raz. O, mamy wodę na pokładzie. Najpierw to trzeba to łączyć normalne światło i pompy. Proszę. Dobra. No i dobra, no i teraz płyniemy do końca patrolu. No i teraz tak trochę popływamy. No dobra, tylko że my jeszcze pewnie mamy, więc walka z krążownikiem na blisko to nie byłby za dobry pomysł. To byłby bardzo zły pomysł, że miałby się z nim bić na blisko. Czy mniej więcej to on by mnie rozwalił niż ja jego. Chociaż palec 808 mm to na 100 mm to nawet nie taki pancerz. Nie. Chociaż to i tak przebijało nawet i gdyby chyba 120 miały milimetrów. To naprawdę konkretna armata.
Kurs setzen. Zeit für eine Pause.
Blankidła. Dobra, ja tu na chwilę sobie normalnie, muszę tylko coś zająć moimi słuchawkami. Ponownie. Powiem je trochę. Jak mówiłem. Tak, tak naprawdę 43 to jest moment, gdzie no powiedzmy, by praktycznie ubram.
Melde mich zum Dienst.
No tu gdzie mamy dla dziecka, to była Moskwa mniej więcej w tym miejscu. On był naprawdę blisko. Później dodali chyba tutaj chyba do Stalingradu. Nie, nie, Stalingrad jest już otoczony. Choć mi bardziej nie. Stalingrad był tutaj, a tu był Leningrad, co ja gadam. Na odwrót było. Bo tu był Stalingrad, pamiętam.
A tak. Uuu, tego nie wiedziałem, że Irak był kolonią kurwa tego. Irak był okupowany przez Wielką Brytanię, kurczę, oni sporo. Ale to są kraje i... Nie chcę nic mówić, ale... Iran, Irak czy Afganistan i tak dalej. Tu jeszcze powinniśmy mieć jeszcze Palestyna, no to już w ogóle. Nie, to są drażliwe te tematy tutaj. Litwa, Pakistan i tak dalej. A tego nie będę wymawiał, bo to jest... To są drażliwe tematy teraz, to mogę powiedzieć to, co dla Wielka Brytania i Amerykanie, że teraz to jest przez nich.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Tylko tak powiem tak ogólnie. Dobra, zaraz się. Okej, dobra, mamy ten.
Zu Befehl.
Dobra, ładuj tę mapę. Zresztą mam ciągle włączony, więc... Radio to się szybko naładuje, to jest w dupie. Dobra, to się cała mapa naładuje na full. Tak na 100%. To wystarczy. Odpoczynek.
Jawohl.
Radio. I tak już na misję. Dobra. Nie mam teraz. Żwawo, żwawo, żwawo. Ogólnie to gra się toczy, to było... O, i już mam więcej. 16. 38, 36, 59, 10. Dobra, jestem. O, te 32, środek wojny. To właśnie już środek wojny. W większości gier chyba właśnie tak właśnie, tak właśnie pisze 42 lub 43. Nie, proszę bardzo. Za zatopienie. A tu mamy jeszcze więcej tych punkciarzy. To pięknie leci. A proszę bardzo. Można to poczytać. I kolejny zatopiony historyczny. Kurde, i ja rzeczy ja zatopiłem. To było chyba za te dwa zanieśnięcia to może nie było, ale za statki handlowe to chyba było.
Proszę bardzo, teraz się troszeczkę lepiej. Może nie to ciężko. Tak mówię. Początek może być troszeczkę trudny. Dobra. Ale jest to okej. Tylko właśnie ten najczęściej dla do dwóch patroli.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
Na częściej.
Schau mal.
Załaduj. Teraz torpedki pójdą. Te piątki. Te falte muszę tego ustawić i może ich nie widzą, są dość fajne, tylko że trzeba im ustawić większy dystans po prostu im ustawiać. Nie, ja lubię te 3, bo one są zajebiste. Te 2 i te 3 to są bardzo fajne torpedy. Po prostu wynajduję te dobre torpedy. A nie szukam, bo nie. Te 5 też może być, dzięki, proszę bardzo. I te 3 tutaj na lufę. Amunicja do naszego działa. Tylko jeden pocisk chyba poszedł. Dobra. No to lecimy dalej. I speedujemy. Czas. Załadowane torpedy zostały.
Was brauchst du, Herr Kaleu?
A to nie jest koniec, bo załadowali tylko pół magazynu.
Schau mal.
Tylko pół magazynu nam załadowali. I mówiłem. T3. T2. No T3. Ja szukam tych torped, odpowiednich torped dla nas. No i znowu T5 na lufkę. No proszę bardzo. No i gotowe. Wyjdź. A. Wielopał. Żywność. Wielopał żywności, bo to jest ważne teraz dla mnie. Dam mięsko. A nie, ja mam żywność. Ja nie oddałem bawików.
Herr Kaleu?
Czy ja je zużyłem?
Herr Kaleu?
Ja je zużyłem.
Kapitän?
Dobra. Zwykle daję dwa bawiki zwykle. Zwykle daję je...
Was brauchst du, Herr Kaleu?
O Jezus, tą postacią, no trudno, dobra. To zdarza się.
Schau mal.
Że poszedłem tą postacią, no cóż, zdarza się. A paliwo jeszcze. Zapomniał. Dobra, teraz tak, gdzie ja to miałem, te wyposażenie, proszę bardzo. Dobra. Koniec. Wyjdź. Już myślałem, że nie strzelam z działa, nie? Bo takie rzeczy mogą się zdarzyć już. Okej, oni to potem patrolowali ten teren właśnie z tej bazy. Ten układ. Te przejście tutaj w 33.
Dobra, a to robimy tą.
Beim BDU wird viel über ihre letzte Patrouillenfahrt geredet.
Podoba się ten dźwięk, że jest to echo z daleka, że faktycznie jest wygrywane.
Gute Arbeit.
To jest na tyle cicho, że pewnie za to nie będę miał praw.
Dies sind die heutigen Aufträge vom BDU.
Jakby co to mam zabić parę minut, ale ja raczej powinien przejść.
Streng geheim.
Nie, to nie biorę. Ale to jest takie te zadania takie typowe. To mam podejście na koniec mam. Oj, proszę bardzo, znowu średnie. No to jest ciężko, to jest ciężkie do wyrysowania. Jest typowo
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
średnie. Bo jakby na się wybrałem średnie. Tam tutaj szuka tych okrętów, tam tych cywilnych i blokuj. Jest głupie dość mocno, bo trzeba bardzo mocno szukać, później to desantować, latać potem, blokować.
Legen Sie den Kurs an. Legen Sie den Kurs an.
To zobaczcie, zrobię na koniec, jak to tamto skończę. Dobra, odpalić silniki. Pal! No to płyniemy.
Schneller, schneller!
No to troszeczkę... O kurde, będzie 13. Dobra, tu jakoś to przeżyję. Jakoś to kuna przeżyje tą trzynastkę. Miałem zrobić sobie teraz tą przerwę. Kurczę. Ale dobra, nie szkodzi. O! Coś tu jest. To jest jeden z naszych statków. Kolejny. Kolejny. Uwaga, gra mi licytuje. Kolejny. Załodzie. Ale aktualizacje w październiku mają dodać już całkowicie chyba niemiecką flotę, niemiecką flotę handlową i chyba pociągi, i chyba niemieckie już samoloty, więc może je będzie można je wezwać. Na szczęście... O nie, to mi się nie podoba. Jak widzę coś takiego zygzaka,
Legen Sie den Kurs an.
taki taniec jakby łodzią podwodną, to ja się najczęściej wydytuję na dudka, bo
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Kurs auf diese Koordinaten setzen.
on może we mnie pieprznąć. To mocno. Pewnie walnąć. Ja do małej kolekty. Nie dam tu trójkę, żeby nie było. Ja trochę boję, że on będzie teraz... Patrz, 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 co on robi. Robi pączki.
Tylko ten znak jest ciuteczkę niewyraźny tutaj, to rozumiem, bo nasz jest bardziej wyraźniejszy. Bo mi się to, że oni już wyjebali te durne znaki wczytywania. Bo teraz ten teren się samodzielnie wczytuje, a nie pisze wczytywanie terenu, co powodowało, że gra mogła się wywalić. Proszę bardzo. Teraz płyniemy. To nie było aż tak mocno. Czekajcie, a jakbym włączył wentylację jeszcze? A włączmy, dawać. A, to nic nie daje. A, oni to odwłączyli. Czy to jest na... pod wodą, jak będzie się chował.
Zeit für eine Pause.
Ktoś podniesie mi mana tam. Dobra, teraz ty wchodzisz. Tu mamy zasięg stąd, więc stąd będzie słychać, że...
Melde mich zum Dienst.
Odpocznij. Proszę bardzo, płyniemy dalej. Mam nadzieję, że to nam się uda nam to zakończyć, zanim oni zwiększą maksymalnie lotnictwo, bo to jest do roku 43.
Zeit für eine Pause.
Jeszcze mamy ponad blok, jeszcze mamy walk tutaj.
Melde mich zum Dienst.
Bo później tu postawili chyba tą jebaną bazę gdzieś tutaj. Czekaj, gdzie ona była? No gdzieś to była. Czekajcie, gdzie ona była tutaj? Bo ona tutaj zaznaczona. O, tu. Jest ta baza lotnicza. Jeszcze czekaj, chwila, moment. Ej, to by się dało załatwić łodziami podwodnymi. Dałoby się ją zniszczyć dowolnym tym. Dowolnym obiektem. Wystarczy się po prostu się w nocy schować, ostrzelać i tyle. No bo to jest to miejsce, bo to nie ma innej wyspy. To jest jedyna wyspa. No to my wykonaliśmy w bardzo brawurowy sposób. Oczywiście słychać dźwięk morza. Więc mi się podoba, że faktycznie. A to jest Hunterze takich rzeczy nigdy nie doświadczymy. Dobra. Dawaj. Idziesz. No dawaj. Medawać. O Jezu, to mi się bardzo nie podoba te morale. Bardzo mi się nie podobają.
Puh, so müde.
Ja się was mi poruszyło.
Melde mich zum Dienst. Bestätigt.
Jak natychmiast nie znajdę czegoś, dobra.
Bestätigt.
Chowamy się. Hydrofon i pod wodę.
Auf Seerohrtiefe gehen.
Auf Seerohrtiefe.
Tylko elektryki proszę.
Wechselt auf E-Motor.
Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt.
Bingo!
Vermutlich ein Geleitzug. Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt. Vermutlich ein Geleitzug. Jawohl. Zu Befehl.
Tutaj. Wynurzenie, wynurzenie. Mamy to.
Jawohl.
Tanks
Wynurzyć się. Wynurzyć się. Mamy to. Ten czerni spierdziela. To jest od 10 do 15. Płyniemy w tym kierunku, dawać.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Jawohl.
Cała naprzód, cała naprzód.
Schneller, schneller!
Jawohl, Herr Kaleu.
Cała naprzód. Oni będą gdzieś tutaj.
Legen Sie den Kurs an.
Zu Befehl.
Na razie odpocznij. Stop. Kurde, amogator nie... Szlak. Nie spojrzałem na amogatory. Będziemy się działać na chlapie.
Auf Seerohrtiefe gehen.
Następnie chlapę mam włączoną. No dawaj!
Auf Seerohrtiefe.
Nie ładują się. Nie ładują się na chlapie. Coś jest nie tak. Bo nic nie łączyłem!
Wechselt auf Dieselmotor.
No niestety musimy korzystać niestety z energii amogatorowej.
Jawohl, Herr Kaleu.
Kurde, zwieli mi, kurde.
Jawohl. Zu Befehl.
Ach, zjebałem to chyba nie, bo nie zapomniałem przełączyć tryby. Hydrofon, już. Już! Jak mi się nie da na 100%, będziemy się brać na hydrofonie.
Zu Befehl.
Kurwa. Ach, szlak. Ach, pierdziele.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Sehr wohl, Herr Kaleu.
Ach. Bywamy tutaj.
Legen Sie den Kurs an.
W tym rejonie.
Zu Befehl.
Jak nie, to będzie jakiś loskę przyjdzie, to trudno.
Zu Befehl.
Ale będę dam na full, ale trudno, i tak by go usłyszał.
Ei, ei, Herr Kaleu.
Już muszę włożyć swoją linę elektryczną niestety. Cofamy się niestety tego.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Dobra. Pod wodę.
Seerohrtiefe gehen. Auf Seerohrtiefe. Ei, ei, Herr Kaleu.
Próbuję namierzyć taki cel, ale to nie jest takie łatwe.
Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
Bingo! Coś tu jest, coś tu jest.
Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt. Vermutlich ein Geleitzug.
A będzie ciężko to namierzyć.
Kurs setzen. Schneller, schneller!
Dobra.
Schiffsschrauben, Herr Kaleu.
O, kolejny cel namierzony, ale nie wiem, czego namierzam.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Jeżeli to jest jednostka uzbrojona, czy nie uzbrojona, to zaraz się dowiemy, co to jest. No na razie nie będę pływał pod wodą. Zobacz, zobaczę, co to jest? Co to jest? Sacalia, nie opłaca się nam. Dobra, wynurzenie.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Tanks anblasen!
Tylko zamknąć tą klapę i płyniemy na maksimum obrotach. Max! Sorry chłopie, że cię pójdę, ale musisz płynąć na maksa. Na maksa płyniemy na tą krawędź. Dawaj, dawaj, ciśnij, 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 ciśnij.
Jawohl, Herr Kaleu.
Ale to nie atakuje, bo to nie jest kompletnie okręt neutralny, to jest nasz okręt.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Który nas... Który... Ale czy mi się uda dogonić ten konwój, czy nie? To chcecie oglądać, to więc subskrybujcie, lajkujcie. To cześć!